Pamiętacie sen, który śnił się Jakubowi? Śniła mu się drabina, która sięgała niebios. I po tej drabinie wstępowali i zstępowali aniołowie. Pan Jezus do uczniów, którzy za nim poszli, powiedział: ujrzycie niebo otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Pan Jezus siebie przyrównał do tej drabiny. To On jest jedyną drogą do nieba. Jezus nikogo nie zmusza. Jezus mówi do każdego: pójdź za mną, naśladuj mnie. A kto idzie za Jezusem, zdąża do nieba. To ty decydujesz, w jakim kierunku pójdzie twoje życie. Obierz Jezusa, a będziesz w niebie.